I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think.
Na kierunku technik teleinformatyk poznasz przede wszystkim, jak projektować, administrować i zabezpieczać systemy oraz sieci teleinformatyczne. Podczas zajęć zrozumiesz podstawy teleinformatyki, zasady przetwarzania sygnałów, urządzenia komputerowe, które samodzielnie będziesz instalował i konfigurował. Poznasz także środowiska i usługi sieciowe, systemy operacyjne i zasady administrowania w sieciach informatycznych, również bezprzewodowych. Umiejętności są wzbogacone również o wiedzę ogólną z zakresu elektroniki. Kwalifikacje, które zdobędziesz, to m.in. INF 07, montaż i konfiguracja LAN oraz administrowanie systemami operacyjnymi w trzeciej klasie, INF 08, eksploatacja i konfiguracja oraz administrowanie sieciami rozległymi w piątej klasie.
Sometimes a certain smell will take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from? I'd make a candle out of it if I ever found it. Try to sell it, never sell out of it. I probably only sell one. Maybe to my brother, 'cause we have the same nose, same clothes, home.